Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Flavio, a dzisiaj będzie kolejny odcinek z poradnika, jak otworzyć klapy w cargobobie. Nie będzie nam żadna bomba potrzebna czy cokolwiek, tylko ciężka broń. No i czy, oczywiście z cargobob, który się nam zrespi. Musimy podlecieć trochę wyżej i po prostu przechylić się do tyłu i uderzyć klapą klapą, yy, klapą o, o ziemię. Dla naszej postaci to nie będzie żadnych hitboxów, więc żadnej nie blokowało tej postaci. Możemy strzelać normalnie, normalnie. Tutaj też wchodzić, wychodzić. Nie będzie się dymiło nam jak w poprzednim sposobie. Zero dymu. Oczywiście jak zrobicie to mocniej albo za którymś dopiero, to oczywiście, że będzie mogło wam się dymić, ale za pierwszym, drugim razem to lekko to zrobicie, to nie będzie się wam dymi-, dymiło. Dla pojazdów to już nie, nie będziecie mogli pojazdami wjeżdżać, więc to jest słabe w cargobobie. No więc tyle. Mówił do was Flavio. Piszcie komentarze, zostawiacie suba, łapkę, no i siema!